Witam. Dziś w odcinku Wam pokażę, jak żeśmy się nadziali. Byłem pewny stuprocentowo, że z spawarki będzie dużo miedzi i w ogóle, no ale się przeliczyłem, że tak powiem. Otworzyłem tą spawarkę, bo tylko chciałem sobie zobaczyć, jaki jest transformator i w ogóle. No i zobaczcie. Wiecie, co to jest? Tak jak znajomy z kanału powiedział. Chińska miedź. Niestety, ale mamy aluminiowe druty. Cały oto ten transformator jest aluminium. Z jednej strony i z drugiej. Pomyślcie sobie, nie ma w tej spawarce ani grama miedzi. Nie ma nic. Z jednej, z drugiej strony. Kompletnie zero. Więc jak ktoś kiedyś będzie chciał zainwestować w spawarkę do rozebrania, to niech lepiej dobrze sprawdzi, czy się oto nie nadzieje na takie oto piękne cudo aluminiowe. Oczywiście tej spawarki więcej już nie będę rozbierał, bo ona jest praktycznie cała ze stali. Te kabelki tylko się poodrywa, chociaż wiele tu i tak nie ma. A resztę w całości oddamy na złom. Spawarka była zepsuta, bo ją sprawdzaliśmy. I oczywiście te kable do spawania, spawalnicze, tak jak w ostatnim odcinku miałem ładne, które były z miedzi i tej miedzi było dużo. Tutaj nawet te kable były całe aluminiowe. Więc jak sami widzicie, oto taka ładna chińska miedziucha, więc spawarka cała ląduje na złom. Bo tego aluminium według mnie, może ktoś by to wydobył, zbierał, ale według mnie to się nie opłaca. I ja się tym nie będę zajmował. Jeszcze pokażę Wam w przybliżeniu, jak to wygląda. Jest tutaj parę styczków z mosiądzu, ale nie ma sensu tego rozbierać. Zobaczcie, jaka piękna chińska miedziucha. I co, to byłoby na tyle w tym filmiku. Więc jak mówiłem, jak będziecie chcieli zakupić do rozbiórki, to lepiej uważajcie, bo można się ładnie nadziać. Więc oczywiście jak się filmik podobał, stawcie łapkę w górę, hej.